Ja nie wiem, po tym roku to chyba zaorać, zrównać to z ziemią, nie wiem, po prostu daj to spokój.
Ale nie, to nie ma co nerwu. Nie, to się po prostu nie opłaca. Powiem tak, tego dnia o tej godzinie można było robić cokolwiek innego.
Pójść spać na przykład.
Dokładnie, żeby się wyspać na przykład. To jest idealne.
Można było książkę poczytać, można było
Coś ugotować dobrego sobie, no nie wiem, na przykład, tak.
na jutro, tak.
Ale my wybraliśmy oglądanie Eurowizji.
Wybraliśmy przemoc.
Dokładnie.
To może zacznijmy już teraz na poważnie.
I czekaj, temat jest nasz teraz, w tym momencie na ten film.
Podsumowanie Eurowizji.
Tak, ogólnie.
Najpóźniejsze chyba, jakie zobaczycie na internetach. Nie wiem, czy ktoś jeszcze poświęci temu zagadnieniu kilka minut chociaż.
Ale inaczej, powiedziałbym, że ten kanał rozpoczął się od spóźnionej reakcji na wybranie Luny. I może nie zakończy się na spóźnionej...
Ten kanał generalnie ogólnie rozpoczął się spóźniony, tak bym powiedział.
Opóźniony <laughs> też.
Opóźniony też. Słuchajcie. Niestety, nie udało nam się domknąć tego, co chcieliśmy. Trochę za późno się to zabraliśmy.
Tak, to jest między innymi dlatego, że właśnie trochę późno zaczęliśmy i później musieliśmy nadganiać.
Trochę też no, nie starczyło nam sił na ostatku, a jak już nie starczyło nam sił i nie dopięliśmy tego, to pojawiło się takie: czy to ma sens?
Czy to ma sens?
Ale stwierdziliśmy, że ma sens. Słuchajcie, dla was, dla tych paru dziesięciu osób, które zostały tutaj na tym kanale, które zasubskrybowały, no już prawie 100 dokładnie, stwierdziliśmy, że nagramy nasze spóźnione podsumowanie Eurowizji.
No już prawie 100, ja ci tutaj prawie... No dobra, tam... Tak jest.
I od czego zacznijmy?
I co?
Może czy to była dobra Eurowizja, tak relatywnie względem poprzednich lat, twoim zdaniem?
No właśnie, teraz zależy pod jakim poziomem, czy tak ogólnie, ogólnie, czy pod jakimś jakby właśnie, pod jakąś kategorią, że tak powiem. Bo pod kategorią, jeśli chodzi o piosenek, to mi się nawet podobała. W sensie duża różnorodność tych piosenek była. Naprawdę było kilka takich, co mi się podobała.
No właśnie.
Nie było tak... Mało było utworów, które mnie nudziły. Których serio po prostu nie chciałem słuchać występów, no tam zdarzyły się.
Dokładnie. Mam wrażenie, że w tym roku naprawdę każdy kraj praktycznie wystawił coś ciekawego, coś, co miało w sobie taką, no choćby jakąś nutkę czegoś interesującego, nie?
Mhm. No nie wiem.
No dobra, są wyjątki, tak? Było parę krajów, które faktycznie i paradoksalnie to właśnie te kraje, które zostawiliśmy na koniec, no. Może tam z wyjątkiem
Chyba tak, właśnie. No Wielka Brytania na przykład była...
średnia, naprawdę, nie przemówiła do nas, widzieliśmy na żywo.
Nie wiem. Powiem tak, ja powiem brutalnie, ale to jest taka piosenka, w trakcie której wychodzisz do łazienki, <laughs> bo nic nie stracisz.
<laughs> No nie wiem, czy znacie ten klimat, no bo w Eurowizji nie ma reklam, prawda? Jeżeli jest jakiś taki spot, żeby na przykład zrobić sobie herbatę, albo dolać sobie soczku, czy co tam popijacie w trakcie Eurowizji.
Tak, albo herbatę, czy coś takiego. To czekasz, jakie są takie piosenki, takie o, dobra, mogę iść i...
Dokładnie, a to Wielka Brytania była w tym roku taką między innymi. Podobnie chyba można powiedzieć z Islandią na przykład. Też to była taka raczej Björk.
Była? A, to tak, bo mi się ciągle byli z Norwegią, no nie?
No, taka...
I...
Podobał mi się komentarz na Heriel, że jakby Islandia zapomniała, że Eurowizja poszła do przodu.
No.
Nadal czytamy wasze komentarze, <laughs> więc pozdrawiamy wszystkich użytkowników.
Po 3 tygodniach, tak mniej więcej.
Tak. To jest z mojej winy, bo ja się miałem brać za odpisywanie, nie zrobiłem tego, więc serdecznie was przepraszam.
Dobra.
Dobra, powiedziałeś o Wielkiej Brytanii, ale były też takie kraje, na które nie chciałeś wychodzić, które chciałeś właśnie zobaczyć, co się pokaże, jak się...
A no na pewno, to już... Choćby cię tutaj, wiesz, przyszpiliło i... To nie, musisz zostać i obejrzeć.
Tak, jeżeli już jesteśmy przy porównaniach fizjologicznych, to wstrzymujesz, żeby <laughs> obejrzeć ten konkretny kraj. No i takimi krajami były na przykład Irlandia między innymi, na pewno Szwajcaria, na pewno myślę, że Chorwacja.
Norwegia, Boże, <laughs> przepraszam, Holandia, ale tylko w jednym półfinale, niestety.
Dokładnie. To, co się stało z reprezentantem Holandii, też jest karygodne.
Będzie w następnym odcinku.
Opowiemy o tym, ale no, brakło słów, po prostu brakło słów, śledziliśmy całą tą sytuację i tak, dokładnie, to po prostu jest smutno, jak się o tym myśli,
Smutno. Smutno, po prostu. Człowiek wątpi w całą w ogóle...
całą tę organizację, tak, która to finansuje. No, ale tak, wracając do krajów interesujących, tak, wymieniliśmy chyba cztery, czyli jak ja powiedziałem, była ta Chorwacja, była Irlandia, była Szwajcaria. Myślę, że takim interesującym krajem była Armenia. No to też była wysoko u nas w tabeli.
Tak.
Bardzo fajna energia. Myślę, że nie zawiodła tutaj reprezentantka, w ogóle reprezentanci, cały zespół, nie zawiódł na żywo.
Właśnie zastanawiam się, czy na przykład można powiedzieć, które utwory do teraz na przykład słuchamy, czy coś takiego, czy...
Śmiało, myślę, że możesz.
Bo na przykład, co jeszcze można podkreślić, które utwory są w tym momencie na przykład najpopularniejsze, no jest tam na Spotify czy na jakichś innych tam serwisach.
No myślę, że Joost Klein troszeczkę z takiego powodu, że ludzie...
No to on akurat tak, on deklasuje,
No jest w ludziach jakieś takie poczucie niesprawiedliwości po tym, co się stało, nie?
ale ogólnie mi chodzi o takie top 10, no nie? Żeby zobaczyć, jakie utwory faktycznie się tak przyjęły. I ogólnie jak widziałem takie urywki, była w nich Belgia, która, co mnie bardzo zdziwiło, nie dostała się do finału.
Też się zdziwiłem finalnie.
W sensie, wiem, co było na filmie, co mówiliśmy, co ja mówiłem o tym utworze.
Tak, tak.
To też trochę przez to, że nie zrobiliśmy tego przewrotu tabeli, tylko odcinka, który miał być robiony, bo on po czasie mi się bardzo spodobał.
Ale no to jest właśnie przykre, że nie udało nam się zrobić tego przewrotu tabeli, bo tam bardzo dużo rzeczy się podziało, nie? Na przykład ja forsowałem Raven <laughs> z jakiegoś powodu, mi tylko znanego.
Tak. Nie, szczerze mi też się po jakimś czasie spodobało.
Co się potem okazało, że Raven przyjęła się i ludzie docenili i dostała się do finału, czego we wstępnej tabeli byśmy nie zakładali.
No tak.
Poczekaj, mówiłeś o wywracaniu tabeli.
Tak, no w tym odcinku co mieliśmy zrobić i że tam były takie kwiatki, których normalnie byśmy poprawili, a które niestety tam zostały, bo
O, tak. No i teraz uciekła mi myśl, wiesz, właśnie.
może chodziło ci o to, że Polska u nas była mocno wysoka.
A, była, tak, była wysoka po przesłuchaniach, bo z jednej strony Wiecie, jak oglądaliście, to wiecie, że nie patrzyliśmy jeszcze za bardzo na te próby, na występy na żywo.
Występy na żywo. Przede wszystkim.
Znaczy, okej, Polskę trochę śledziliśmy gdzieś tam z jakichś shortów, jakichś urywek z prób, czy z tych koncertów, które się wydarzyły przed Eurowizją.
No tak. A propos jeszcze tego odcinka właśnie, co miał być wywrót, to właśnie wtedy mieliśmy się faktycznie przygotować z tych występów na żywo i właśnie dlatego miało być to bardziej miarodajne wtedy, ale no...
Tak. No i trochę nas to przerosło finalnie, bo za mało czasu było, żeby to...
Znaczy przerosło, no nie zdążyliśmy po prostu, nie przerosło, tylko no,
No tak, no więc trochę porwaliśmy się, chcieliśmy ugryźć więcej niż byliśmy w stanie zjeść, czy coś takiego.
za późno się zabraliśmy do tego po prostu.
No, nieważne. W każdym razie coś o tej Raven mówiłem i teraz już nie wiem.
Może ci się podobała, że utwory, które byś teraz posłuchał.
Tak, że podobała... A, już wiem, bo ty mówiłeś o tej Armenii.
No.
O tym chłopie.
Tak. I co z nimi?
Może nie Armenii, tylko on był z Belgii.
A, no to Belgia, tak.
Kurczę, z Armenii była dziewczyna, która miała wiedźmińskie ritmy, tak.
Wracamy. Wracamy do Belgii. No.
Bo rozmawialiśmy o tej Belgii później, jak ją nagraliśmy. Tutaj ze strony pana po prawej <laughs>
<laughs> Pan... Tak, pani po lewej. <laughs>
była bardzo taka forsowana narracja, że ten utwór jednak ma potencjał.
Nie, poczekaj, bo jak się nagrywa, to ja jestem po lewej, a ty jesteś po prawej.
No to po mojej prawej, no. W każdym razie była mocno forsowana narracja, że ten utwór jest jednak dobry.
No dobra.
I ja tak na początku się z tym nie zgadzałem, ale właśnie ta końcówka, w sumie też chyba potem w tytule to było, tak, że końcówka ratuje ten utwór.
Tak.
Ale na żywo barwa głosu tego chłopaka, też energia, którą on tam dał i ten utwór właśnie ocenia się przez pryzmat tej końcówki, potem masz to w pamięci, widzisz ten występ, ten utwór jest dobry, bo czekasz na tą końcówkę i faktycznie ta Belgia miała potencjał. I teraz nie dziwię się, że tak jak mówisz, jest jedną z najbardziej popularnych, najbardziej wyświetlanych na serwisach streamingowych.
Znaczy w top 10 chyba jest. A wiesz, które tam miejsce to...
No.
Znaczy, wiesz, też nie wiem, jak bardzo obiektywne są te wszystkie no te filmy, no nie? W sensie tam top 10, no nie?
Mhm.
Bo czy to na przykład, nie wiem, z pierwszego tygodnia tej Eurowizji, przed Eurowizją, czy tam jakiś czas po Eurowizji.
No dobrze, no tak czy siak Belgia miała finalnie dość ciekawy utwór.
Nie wiem, jak tam. Mhm. No dobra, ale to już myślę, że tak nie ma co po kolei po utworach lecieć, bo jednak to jest podsumowanie ogólnej Eurowizji. Tak jeszcze może na koniec tylko wspomnijmy, że...
No tak.
O, ja bym coś co powiedział, bo masz jeszcze swoją listę, które utwory myślałeś, że wejdą do finału, jak oglądaliśmy.
Mam.
To można ewentualnie wstawić. Znaczy już teraz nie mówmy, tylko tu będzie, tu można wstawić.
Gdzieś chyba mam... No dobra, to w sensie, bo oglądaliśmy Eurowizję oddzielnie, każdy u siebie, ale wymienialiśmy się predykcjami, tak? Na zasadzie, że w półfinałach było, ja wysłałem mu swoje predykcje, on wysłał mi swoje i tak porównywaliśmy, kto miał większą szansę, kto miał większy procent trafionych faktycznie krajów.
Czekaj, gdzieś to mam chyba. Dobra, ja powiem, że w pierwszym miałem 8 na 10? Tak, 8 na 10 w pierwszym półfinale. Nie zgadłem tylko...
Nie zgadłeś.
Znaczy nie zgadłem, wiesz co, bo...
<laughs> To nie zgadywałeś, przewidywałeś, że nie wejdą.
Inaczej. Przewidywałem, że wejdzie Mołdawia i Australia i nie weszły.
Wiem, wstawiłem Australię, to jest...
To właśnie to jest zabawna sprawa, bo Australia też na żywo okazała się nawet ciekawa.
Zyskała troszeczkę.
No
Znaczy inaczej, żeby nie było, że to nie jest tak, że nam się nagle spodobała.
okej, nie jest tak, że nagle jesteśmy fanami Australii, nie? Tylko po prostu dokładnie, z perspektywy 10 krajów, które mają wejść,
Tylko patrzysz, nie ma nic lepszego chyba, <laughs> więc wchodzi na to 10. miejsce ostatnie do wejścia.
ona gdzieś tam właśnie powinna się uplasować. Okazało się, że jednak nie, że weszły inne kraje na jej miejsce.
A w drugim półfinale miałem 7 na 10 chyba. Bo przewidywałem właśnie, że Czechy wejdą, no musiałem forsować te Czechy, nie byłbym sobą.
Szczerze? No właśnie.
Belgia, która też jestem w szoku, że nie weszła.
Poczekaj, ja muszę znaleźć.
I San Marino, które też nie weszło. Tych trzech nie zgadłem.
Znajdę swoje. Znaczy mieliśmy bardzo zbliżone te predykcje, no bo w sumie...
Znaczy inaczej, to ja myślałem, że wejdą, a nie weszły, o to mi chodzi.
Wiesz co?
No.
Nie możemy mówić jednocześnie.
Tak, wiem.
Bo to jest chaotyczne. Ostatnio też zauważyłem taką rzecz.
Ja muszę wam mówić wolniej, też to zauważyłem.
Dobra, ale abstrahując. Możecie nam wierzyć lub nie, bo w sumie jaki macie dowód, że o, teraz sobie powymyślaliście, że weszli 8 na 10 i tak dalej. Nie udowodnimy wam tego. Możecie nam wierzyć na słowo, <laughs> możecie nie wierzyć.
Powiem tak. Ja nawet nie próbuję kogoś przekonywać, czy ja mówię prawdę, czy nie.
No ale czy to była dobra Eurowizja względem lat? Mi się wydaje, że jeżeli chodzi o różnorodność, tak jak powiedziałeś, na pewno.
Pod tym względem tak.
Było dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Pod względem skandali, które się tam działy w ogóle, pod względem tego, że po pierwsze właśnie cała sytuacja z Jostem Kleinem zaistniała. Po drugie Izrael, który mimo wszystko bierze udział w tym konkursie i co więcej, dostaje horrendalne ilości głosów od publiczności, tak?
Głosowania. Działy się tam straszne rzeczy.
To już nie jest wina samych organizatorów, ale reprezentantka Ukrainy, która chodziła w bluzce z napisem dość kontrowersyjnym dla nas Polaków. Nie słyszałeś?
To nie pamiętam, to chyba nie kojarzę.
Banderciaga.
A to coś tam to tymi bandę...
No właśnie też.
To coś kojarzę.
Kolejna rzecz. Ale to już nie sama Eurowizja, tylko powiedzmy no jakaś tam...
Chłop bez gaci. Też kontrowersje. Chociaż inaczej.
Słuchajcie, no. <laughs>
Gdyby nie było tych poprzednich, myślę, że to byłoby na szczycie, no nie? A, i ta z Irlandii, że satanistyczne obrzędy odprawiane.
Tak, dużo, dużo osób zarzucało Irlandii takie, że
Ale nie, chodzi o to, że te skandale normalnie zostały przyćmione przez te większe, bo inaczej by o tych tylko się mówiło, a w tym momencie, no...
no, znaczy mówi się, że Irlandia zrobiła tam satanistyczny rytuał.
Nie, aż tak do tego nie podchodzę, że to...
Słuchajcie, no nie wiem, czy mówimy o tym teraz, czy później?
O skandalach?
Chyba teraz.
A o czym chcesz mówić?
W sensie o Irlandii jeszcze chciałem wspomnieć.
A no to możesz powiedzieć, jak chcesz.
Bo jakie jest moje przynajmniej zdanie? Nie? Dużo ludzi zarzucało, że to jest właśnie ten satanistyczny rytuał, że szerzenie jakiegoś takiego tej złej mocy i tak dalej.
Kurczę, nie wiem, czy aż tak bardzo powinniśmy się spinać o to, co jest występem, a nie faktycznie intencjonalnym rytuałem.
To można w dwóch słowach.
Jest to performance, no kurczę, w teatrach różne rzeczy robią kontrowersyjne, które mają szokować, bo na tym polega sztuka. No ludzie widzieli już bardzo wiele, tak? Żeby faktycznie człowiek się na chwilę zatrzymał i przepraszam, żeby się zatrzymał na chwilę i zrobił wow, a nie właśnie przeszedł i zrobił kolejny występ, kolejny tam odśpiewane, no to trzeba się naprawdę natrudzić, nie? Więc to jest po prostu zabieg artystyczny, który ma gdzieś tam właśnie zszokować tego widza, który ma go przyciągnąć. I no, myślę, że się udało, no bo dużo głosów na temat Irlandii się pojawiło, tak? Pochlebnych lub też mniej.
Ja to oceniłem, że po prostu dobrze wyszedł ten występ. I w sensie nie było aż takie kiczowate, tylko myślę, że po prostu dobrze zrobiony scenicznie, no nie?
No a właśnie, no sama organizacja tego była dość przemyślana.
Bo takie rzeczy, no czasem się ciężko robi po prostu, żeby...
Mhm. Właśnie, ja się bałem trochę o ten występ Irlandii, jak oni to ograją, bo w sumie tutaj w teledysku no to dużo rzeczy można zrobić, na dużo pozwala postprodukcja, no a na żywo jednak jest trochę mniej manewrów, nie?
O, dobra, bo o kontrowersjach nie będziemy się jakby szczegółowo tutaj rozwijać, bo to będzie w innym filmie. O Lunie też zrobimy jeszcze szczegółowy film.
Tak, o Lunie też opowiemy, no bo
Co takiego jeszcze można a propos tak ogólnie Eurowizji tutaj? A, myślę, że o wynikach po prostu. Czy to jeszcze na koniec przenosimy, bo o czymś jeszcze chcemy?
to zostawmy może na koniec wyniki. Właśnie powiemy, czy mam coś jeszcze?
A masz coś jeszcze? No właśnie, bo to na koniec wyniki, a się okazuje... A i to w sumie tak.
To już koniec? W sumie nagrywamy już 13-14 minut.
13, 14.
No, wiecie co, też chcemy szanować wasz czas. Chociaż szczerze, moim takim małym marzeniem jest, żeby ktoś nas sobie odpalał do śniadanka na przykład.
Żeby ktoś nie szanował swojego czasu. To jest moim marzeniem, żeby nas...
Nie, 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 że na przykład, wiesz, tutaj ktoś widzi, o, chłopaki wrzucili nowy film, no to odpalę sobie, prawda, jedząc tościka czy tam kanapeczkę, niech sobie tam gadają w tle. Taki, no jak to podcast, nie?
Ciekawe, czy są tacy ludzie, że mówią, o nie, te dwa zjeby znowu wrzuciły filmy. Takie włącza, łapka w dół i wyłącza od razu, no nie?
<laughs> Może. Może tak być, no. Słuchaj, ludzie są różni.
Powiem tak, ja doceniam takich ludzi, bo oni muszą wejść w ten film, żeby ci zostawić negatywny komentarz albo łapkę w dół, więc Nawet nie muszą wejść, to wystarczy, że jednak jesteś dla nich ważny, bo bez ciebie co oni by robili?
Wejść, to wystarczy, że wpiszą.
No kogo by hejtowali innego, no?
Znaczy inaczej, stanowisz jakiś element ich życia, to na pewno.
Dokładnie.
<laughs> Chciał czy nie chciał. Czy chciałem coś powiedzieć? No, nie wiem, szczerze, czy jest jeszcze dużo rzeczy, o których faktycznie można powiedzieć. A, może poziom uczestników wokalny, bo
O, to jest myślę, że ciekawe, bo... Dobra, no to powiedz.
dużo rzeczy na próbach jest Generalnie jak oglądaliśmy próby, no już tak krótko, krótko przed Eurowizją, to dużo występów było dość problematycznych. Słychać było jakieś tam niedopracowane rzeczy. Między innymi niestety nasza tutaj Aiko z Czech bardzo średnio się prezentowała. Zastanawialiśmy się właśnie, jak wyjdzie Baby Lasagna, bo próby wychodziły, znaczy później zrobił progres, ale wcześniej te wychodziło średnio, tak.
Pierwsze próby.
I tak myślę sobie, jak przesłuchałem tych niektórych utworów na żywo, czy nie na żywo, w trakcie prób, nie tych zrealizowanych, że dużo było takich wokalistów, którzy technicznie nie byli najlepsi, tak mi się wydaje.
No właśnie, mam wrażenie, że w tej Eurowizji wyjątkowo było sporo osób, które trochę nie dociągały.
No właśnie, trochę gdzieś tam wokalnie to...
Że od kilku lat był troszeczkę taki pewnik, że no dobra, tam są ludzie, którzy faktycznie śpiewają, zdarzają się jakieś odchyły, a tutaj wydaje mi się, że sporo tego było po prostu.
Mhm. No, znaczy finalnie, w samym już... Może nie było tego tak słychać, bo to też jest wiadomo, że jak widzimy tą produkcję telewizyjną, tak?
Tak, no finalnie to już trochę... Nawet u Luny już to było jakoś przyćmione, jakoś zamarkowane.
Tak, bardzo dużo rzeczy było. No robili wszystko, żeby tam ten wokal przykryć i przykryli chyba aż za bardzo, bo tego wokalu już praktycznie nie było słychać.
Nie zostało po prostu. Chodziło na... A dobra, to już w innym odcinku.
No wiecie, zdajemy sobie sprawę, że to, co widzimy na ekranie, to nie jest do końca to, co się tam dzieje. Znaczy wizualnie może tak, ale na przykład reprezentantka Izraela, gdzie jeśli oglądaliście transmisję streamowaną, czy tam, no nie wiem, na kanale gdzieś, czy w telewizji, no to były wspaniałe tutaj wiwaty, brawa i
Nie. Też troszeczkę przebiło się do tej głównej transmisji te jakby lekkie jakieś gwizdania i tak dalej, no nie?
tak, ale to tak delikatnie, tak, może ktoś zwrócił uwagę, może nie. Natomiast jakieś nagrania, które ludzie wrzucali, będąc tam, na tej Eurowizji, no to tam po prostu był, słusznie myślę, zasadnie ludzie wykazali swoje niezadowolenie i
No to tam jechali z nimi równo, tam po prostu jak na stadionie wygwizdani zostali. Chociaż to też, kurczę, trochę o tych kontrowersjach. To nie wiem, czy jest co mieszać. Tak tylko wspomnijmy krótko, żeby już też tego odcinka nie rozwlekać i...
no dobrze, okej, to tak tylko wspomnienie, że tam, że może nie było aż tylu rewelacyjnych wokalistów. No na pewno był reprezentant Francji, który tutaj no świetnie gdzieś tam w ogóle oddalił się od mikrofonu tam na odległość dość sporą, a mimo wszystko był słyszalny, tak.
No, on akurat dobrze śpiewał faktycznie, że...
Na pewno Angelina Mango, Lanoja, bardzo, bardzo tutaj czyściutko, elegancko.
No, Włochy też.
Reprezentantka Armenii, prawda, tutaj też się bardzo ładnie wokalnie pokazała. Było paru wokalistów, ale wydaje mi się, że procentowo tych, którzy śpiewali gorzej, było więcej niż na przykład w zeszłym roku.
Tak, zgadzam się.
Porównywanie.
<clears throat> Dalej idziemy już?
No to tak, ogólnie tak.
I chyba jeszcze, ale to może trochę strzelę teraz, wydaje mi się, że sporo było tych utworów utrzymanych w takiej stylistyce joke entry, czyli tych takich lekko z przymrużeniem oka humorystycznych, nie?
No. Może, wiesz co, faktycznie więcej niż zwykle, wydaje mi się, że faktycznie zazwyczaj zdarza się 1, 2, 3, no to już rzadkość, a tutaj
Mhm, też właśnie mam takie wrażenie, no ale... Mhm. A tu było sporo, tu było przecież Finlandia, Joost Klein, tak, to był taki przez większość czasu taki trochę humorystyczny.
Finlandia. Tak, on też można zaliczyć. Kto tam jeszcze był? Czy Baby Lasagna? Nie, Baby Lasagna nie, w sensie raczej nie bardzo.
Nie do końca.
No i teraz zapomniałem. Jacy by ci byli? Kurde, może się okazać, że nie było tak dużo, tutaj narrację dajemy.
Może mi się tylko wydaje, dokładnie. Znaczy na pewno Finlandia, na pewno Joost Klein.
No Estonia przecież.
Estonia, dokładnie, no to już mamy trzy, nie?
Estonia. Kto jeszcze?
Więc
Ktoś na pewno by się jeszcze znalazł. A ci, Nie, San Marino, nie.
San Marino, teledysk był trochę taki humorystyczny, ale raczej sam występ nie był utrzymany w takiej stylistyce.
Nie, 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 to był po prostu... Tak. No jakbym widział pewnie kraje, to bym sobie przypomniał, ale na ten moment to...
Możliwe, ale już no nie odpalam tabelki. W każdym razie no już samo to, że trzy kraje na 20 parę, nie, 26 chyba tak.
Parę. No zależy, czy patrzymy tylko na finał, czy na te półfinały też.
No, to i tak myślę, że spory procent, ale zwróćmy uwagę, że wszystkie te kraje... Czekaj, Estonia weszła do finału?
No tak.
Weszła, no właśnie, więc wszystkie te kraje z Joke Entry...
Finlandia też.
No tak, to wiem. Wszystkie te kraje były w finale i finalnie <laughs> znalazły się tam dość nisko, niestety.
Dobra. Coś jeszcze? Bo już 20 minut, wyniki.
To wyniki, może wyniki. Tak, słuchajcie, czy uważamy, że w tym roku wyniki są słuszne?
Inaczej, czy ja mogę zacząć?
No zacznij.
Bo ja chcę taką swoją trochę narrację wprowadzić, bo ogólnie co roku oglądać tak Eurowizję.
Proszę bardzo.
No jedni może bardziej są zadowoleni, inni mniej, bo tam utwory dla siebie, wiadomo, tutaj ktoś znajduje, ho, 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 coś jest fajnie, coś nie fajnie i atmosfera jest ogólnie taka przyjazna, wiadomo, tam może czasem jakieś kontrowersje, coś komuś się nie spodoba, ale ogólnie jest raczej spokojnie.
Mhm.
No i cały ten uśmiech, cała ta zabawa znika w momencie, kiedy zaczynają się głosowania. I to w momencie, kiedy zaczynają się głosowania jury, tych ekspertów.
Tak.
I wtedy człowiek patrzy na to i ma takie, o Boże, ile w tym jest polityki, ile w tym jest takiego...
To jest... No nie czarujmy się, jury nie dają, kurczę, głosów za śpiewanie niestety, no.
Znaczy,
Znaczy, w jakimś stopniu może, ale mimo wszystko
co mnie bolało? Co mnie bardzo bolało, że mocno jednostronnie byli strasznie jury. Tak samo jak w tamtym roku, co do Loreen. W sensie, tak samo jak w tamtym roku, jury zupełnie jakby byli jednostronni i to jakby przechyliło szalę tego zwycięstwa. No bo zauważ tutaj, że praktycznie, no nie wiem, już nie chcę strzelać procentami, ale z 80% ponad dawało do Szwajcarii. Nie mówię, że to źle, ale się pytam, dlaczego na przykład nie Włochom, no nie? Albo na przykład nawet Francji, no nie? Albo nawet właśnie Baby Lasagna, czemu nie więcej? I tak dalej. W sensie czemu innym krajom tylko jest aż takie, wiesz, jednostronność po prostu.
No właśnie, w sumie w zeszłym roku faktycznie też tak było.
Mnie to zastanawia. Jakby to nie jest tak, że wiesz, faktycznie, wiesz, utwór może fajny i tak dalej, ale naprawdę jest na tyle, nie wiem jak to nazwać, no, na tyle ludzie mają taki sam gust, że naprawdę każdemu się spodobał z tych ekspertów równomiernie, że tak to nazwę? No nie wiem. Bo na przykład, jeśli chodzi o dalsze kraje, no to tam była duża rozpiętość.
No.
Że tam, wiesz, te dalsze miejsca chodzi mi, że tam, wiesz, 6 punktów, jakieś 8 punktów, ten 9 i tak dalej.
Mhm.
No to mówię, rozpiętość była znacznie większa co do krajów.
No właśnie, no to wszystko pozostawia niestety pole do niewygodnych pytań, na przykład czy ktoś dogadał wcześniej, kto ma wygrać, kto ma pieniądze na sponsoring i tak dalej.
No właśnie, znaczy nie na sponsoring, ale czy to nie jest właśnie jakoś faktycznie dogadywane wcześniej, że okej, ten jest fajny. No dobra, to jest już za dużo powiedziane, ale...
To już jest taka, no można powiedzieć, trochę teoria <laughs> spiskowa, ale
Już nie pamiętam, co było 3 lata temu. Czekaj, bo mówię? Rok temu? Co było? Nie, to 2 lata temu, nie pamiętam.
no Loreen była rok temu.
Okej, to nie pamiętam, co było 2 lata... A nie, 2 lata temu?
Kałusz Orkiestra był i 2 lata temu, więc została zorganizowana.
No to sorry, to też było jednostronnie. To 3 lata temu to był Maneskin.
Mhm.
To nie pamiętam, jak przy Maneskinie było, czy oni faktycznie też tak dużo dostawali dwunastek, czy nie. Ale no teraz przez 3 lata z rzędu, no jakby jury jest turbo jednostronne.
No cóż, możecie się podzielić wrażeniami w komentarzach, czy też tak uważacie, czy jednak wydaje się wam, że no nie, jury ma swoje zasady i głosuje zgodnie z nimi.
Nie wiem.
Wracając jeszcze do samego werdyktu, z którego wynikło, że tegoroczną Eurowizję wygrał Nemo z utworem The Code.
Czy się spodziewaliśmy?
Myślę, że tak. Znaczy, myślę, że tak. No spodziewaliśmy się, bo nawet w pierwszych, dopóki się nie pojawiła nie Ashnikko, Aiko, która no, zdobyła naszą osobistą sympatię, tak, samym utworem. No nie wykonem niestety na żywo, ale sam utwór.
No prawda jest taka, że w tej tabeli odwróconej pewnie by zeszła trochę niżej, ale...
Tak, bo przewartościowalibyśmy to sobie. Natomiast no, Nemo był takim raczej dość wskazywanym często kandydatem do zwycięstwa i raczej nie dziwi to, że wygrał, zwłaszcza że sam utwór i wykon tego utworu był naprawdę na wysokim poziomie, tak?
No tak, na żywo turbo, turbo świeżo.
Bo wracając jeszcze do wokalistów, którzy dali radę i dowieźli, no to Nemo na pewno był jednym z nich.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to... Aha, no mały dysonans między tym, że jego występ na żywo, w sensie choreografia i
Tak, moim zdaniem w ogóle występ na żywo Nimo był... Nie powalał mnie.
moim zdaniem troszeczkę właśnie zabrakło.
Nie podobał mi, tak powiem wprost, nie podobał mi się występ na żywo. W sensie nie od strony śpiewanej, tylko od strony, jak to się mówi, że performance'owej?
Nie no, tak jak mówię, no właśnie choreografii.
Tak, choreografii, racja.
No, taki mieli pomysł, tak zrobili, ale osobiście mnie też nie...
Może tam jakiś przekaz szedł, że on skakał na tej, czy tam myślę, że nie było przekazu skakania, nie wiem.
Myślę, że na pewno miało to w jakiś sposób nawiązać do tego, o czym śpiewa, ale myślę, że dało się to zrobić lepiej.
Dało się to lepiej. Lepiej.
No, myślę, że to takie... Co jednak, duży szacun dla niego, że był w stanie biegać jednocześnie właśnie śpiewając, nie łapiąc zadyszki. No, nasz Jan 3 lata temu, 2 lata temu.
Zacznijmy od tego, że... O, to jest dobre porównanie, bo ja myślę, że jakbyśmy wystawili Jana w tamtym roku, to byłby podobny...
No tak, to był tamten rok, Boże!
No tak. Że jakbyśmy Jana wystawili w tamtym roku, to byłby podobny case jak Nimo.
Faktycznie.
W sensie...
No, my mogliśmy być pionierami.
No.
Mogliśmy przejść to pierwsi, ale no niestety wystawiliśmy Blankę.
No ktoś tak wolał. Bo ty chciałeś pewnie powiedzieć, że Nimo dał radę, Jan nie dawał rady.
Tak, w sensie no kondycyjnie.
Weź pod uwagę, że ci ludzie przez ileś tam miesięcy tylko i wyłącznie to robili. Wiesz, nie masz pojęcia, co by było, jakby Jan przez wszystkie te miesiące, nie wiem, z 1000 razy zaśpiewał tą piosenkę jeszcze, no nie? I dociął do perfekcji, wiesz, tam gdzie ma...
No może nie, no jednak widzisz, dla niego punktem kulminacyjnym były te preselekcje krajowe, no i nie był w stanie jakby ogarnąć sobie tego na tyle, żeby...
Nie był w stanie, że tak powiem, układów przebić, które tam mają miejsce.
Szczerze, mi się wydaje... No to tak, ale no mimo wszystko widać było, że on się trochę zmęczył podczas tego śpiewu. Moim zdaniem chciał trochę za dużo, tak jak my <laughs> z tym naszym podsumowaniem, tak.
Jak my na tym kanale.
Chciał za dużo na raz, tak? Bo jednocześnie on już sobie zrobił sam choreografię, sam napisał w ogóle ten tekst i...
Wiemy, bo to już mówiliśmy kiedyś. Co robił Jan?
Mówiliśmy, tak?
Tak, bo to już dawno temu na odcinkach nie ma co o tym wspominać.
Okej, dobra, no tak czy siak i chciał wykonać tę choreografię sam. A wystarczyło, żeby dobrał sobie, nie wiem, z 4 tancerzy, którzy by właśnie robili szum.
No dobra, ale no to...
Dobrze, przepraszam, już się rozwlekam. Wracamy.
No wiem, ale chodzi mi też o to, że no ty... Myślę, że naprawdę w sensie powinniśmy tylko tak jednowymiarowo patrzeć na uczestników, że jak w tym momencie zaśpiewał, a nie też jaki może mieć potencjał za te kilka miesięcy wystawiając go na Eurowizję. Bo ja rozumiem, że na samym konkursie, no to już jury jakby to, co widzą, no nie?
A no.
Ale my u siebie powinniśmy, myślę, że jednak patrzeć tak bardziej przyszłościowo, że czy jest tam jakby, że tak powiem, pole do rozwoju, do, wiesz, do tutaj ulepszenia jeszcze tej piosenki.
No ale widzisz, jaką mamy gwarancję, że faktycznie będzie lepiej? To nie...
No choćby taką, że myślę, że każdy może lepiej zaśpiewać w momencie, kiedy wiesz, kiedy będzie to po prostu ćwiczył tyle razy i będzie miał nad sobą ekspertów i tak dalej. Nie wiesz, jak Luna śpiewała na żywo. Nie wiesz, co by było, jak były preselekcje otwarte, jakby Luna wtedy zaśpiewała. Może byłoby tak beznadziejnie, że wiesz, nikt by na nią nie zagłosował. Albo byłoby tak samo jak tutaj.
No ale właśnie, tak by przed chwilą właśnie powiedziałeś, nie wiesz, co by było, jakby miał kilka miesięcy na przygotowanie i ekspertów. Luna miała kilka miesięcy i ekspertów.
No tak. No dobra, ale to wiesz, chodzi mi jakby faza wstępna, jak to wyglądała i faza końcowa. My u Luny nie mieliśmy fazy wstępnej. Nie wiem, jak to wyglądało.
Ach, no to, no może i tak, dobra, okej. Chyba, że...
My mamy tylko tą fazę końcową.
Dobra, trochę rozumiem, o co ci chodzi, ale Dobra, zostawmy to. Wracając do wyników. Myślę, że okej, jest to, że Nimo wygrał. Myślę, że nie jest to aż takie podyktowane tym, że na przykład jak Kalush Orkiestra wygrywali, to wygrali na pewno dlatego, że jest wojna na Ukrainie,
Chociaż, no dobra, no.
czy też właśnie jak wygrywała Conchita Wurst, tak, to ludzie stwierdzili, o, bo Europa ma słabość do kobiet z brodą, tak, i czy też no, inne tego typu stereotypy na zwycięzców, tak?
No właśnie.
Tak jak Duncan Lawrence wygrał, to, znaczy okej, dobra, rozumiem, Nimo też jest osobą
Niebinarną nie wiem.
niebinarną, tak? On jest, znaczy, może nawet nie powinienem mówić.
No dobra, Jezu, przejdźmy do ten. Chodzi mi o to, że jakby inaczej, wolałbym, jakby wygrał chyba ten.
Baby Lasagna.
Tak, bo nie byłoby tej narracji wokół tego, że znowu Eurowizja, wiesz, schodzi tylko na ten, tylko patrzę, że tak powiem, tak.
W lewo.
Że patrzę tylko i właśnie jest taka narracja dawana, że tylko dlatego, że był, wiesz, niebinarny. Czy nie wiem, jak ktoś tam mówi.
No na pewno dużo ludzi powie, że tylko dlatego, że reprezentował właśnie tą mniejszą.
Dobra. Czy coś jeszcze chcę powiedzieć, bo już prawie pół godziny, miało być krótko.
Mieliśmy 15 minut, więc myślę, że nie. Myślę, że po prostu, chyba że jesteś, bo tak.
Nie, ja chcę powiedzieć, żebyście widzowie napisali w komentarzach, czy się zgadzacie z werdyktem i ogólnie co tak myślicie.
Co wy uważacie o Eurowizji tegorocznej? Czy to już jest równia pochyła, że z roku na rok będzie coraz gorzej? Czy może podobało wam się? Czy może tak jak my doszukujecie się jakichś małych perełek w postaci po prostu pojedynczych wykonów, pojedynczych piosenek? Dajcie po prostu znać i dzięki, że jesteście nadal z nami mimo przerwy.
A, jeszcze inne tematy też będą poruszane.
Tak, poruszymy.
Tylko pragnę przypomnieć, że tutaj chcieliśmy tylko właściwie monotematycznie ogólnie Eurowizji, a jakieś szczegółowe bardziej jeszcze będą.
Dokładnie.
No.